Jebać PiS. Tak?
Dzień dobry, szanowni państwo, witam na konferencji Ruchu Narodowego. To jest konferencja poświęcona temu, że posłowie Ruchu Narodowego z dziesiątej kadencji wchodzą do zespołu Tak dla C P K, bo to ważny projekt, projekt, który powinien zostać prawdopodobnie ukończony, zależy w jakiej wersji. O tym więcej powie wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak.
Żeby nasze stanowisko było jasne, wypada to podkreślić. Jesteśmy zdecydowanie zwolennikami kontynuacji inwestycji o strategicznym znaczeniu, inwestycji infrastrukturalnych, inwestycji energetycznych. Musi być kontynuacja w takich sprawach, niezależnie od tego, kto w Polsce rządzi. Obecna sytuacja, że premier unika debaty na ten temat, przeciwników, jawnych przeciwników inwestycji, czyni pełnomocnikami rządu, a do spółki nominuje ludzi, którzy nie są skłonni podejmować decyzji i wygląda na to, że strategiczna dla państwa polskiego inwestycja, taka jak Centralny Port Komunikacyjny, grzęźnie w jakimś marazmie, w jakimś audycie, który został zapowiedziany, ale nie został nikomu zlecony, to jest polityka paździerzowa, którą my jako Konfederacja odrzucamy. Odrzucamy ją jako Ruch Narodowy i dlatego jako posłowie Ruchu Narodowego przystępujemy do zespołu Tak dla C P K. Ponad podziałami, wraz z posłami innych klubów. Mamy nadzieję, że znajdą się odważni posłowie także w tych klubów, którzy nie są jeszcze reprezentowani, a więc Polskie dwa tysiące pięćdziesiąt, Koalicji Obywatelskiej, P S L u. Wiemy, że w tych klubach są osoby, które bardzo krytycznie patrzą na to, co robi Donald Tusk i jego pełnomocnik pan Lasek. Zachęcamy odwagi. My bardzo mocno krytykowaliśmy rząd PiSu i jesteśmy przeciwnikami lewicy, ale z posłami z tych klubów jesteśmy gotowi współtworzyć zespół, który ma przypilnować kontynuacji strategicznych inwestycji, takich jak właśnie Centralny Port Komunikacyjny, budowa elektrowni jądrowej, rozbudowa i budowa polskich portów. Dla porządku także dodam, że nie jest to stanowisko nowe. Ja w trakcie kampanii wyborczej i już po wyborach występowałem na dwóch konferencjach dotyczących rynku lotniczego. W obu zabierałem głos na rzecz kontynuacji inwestycji C P K, a przeciwko politykom opozycji, którzy używając języka podejrzeń, języka strachu, języka przypuszczeń, nieufności, mnożyli wątpliwości, które miały się skończyć konkluzją, że ta inwestycja jest wątpliwa lub po prostu nie warta kontynuacji. Do inwestycji takich trzeba podchodzić roztropnie, ale też odważnie. I tej odwagi brakuje w rządzie, albo nawet, to jest dużo gorsza interpretacja, ta odwaga jest w kierunku przeciwnym, czyli niekontynuacji, zaorania tego projektu. Na to naszej zgody nie będzie. Jeżeli rząd nie zdecyduje się tego projektu kontynuować, to musi za to zapłacić cenę. Cenę utraty wyborców, którzy uważają, że to jest projekt prorozwojowy i ma być kontynuowany. Oddaję głos poseł Krzysztof Tuduj.
Szanowni Państwo, Konfederacja zarówno w dziewiątej kadencji Sejmu, jak i w dziesiątej zajęła pozycję opozycji, opozycji merytorycznej, opozycji zorientowanej na polskie sprawy, na polski interes narodowy, na rację stanu. W związku z tym i kontynuując tą linię, krytykujemy, krytykowaliśmy poprzedni rząd, krytykujemy obecny tam, gdzie należy, a tam, gdzie uważamy, że zachodzi ważny interes państwa, tam mamy odwagę i nie mamy z tym najmniejszego problemu powiedzieć i zająć stanowisko popierające afirmatywne. I tak właśnie jest w sytuacji tej strategicznej inwestycji, jaką jest C P K, ale również budowy elektrowni atomowej, rozwoju polskich portów. Uważamy, że to są projekty infrastrukturalne o strategicznym znaczeniu. Nie jest istotne, kto rządzi, to dla państwa polskiego jest ważne, aby były ukończone i będziemy te projekty wspierać. Dziękuję.
Szanowni Państwo, tak dla Centralnego Portu Komunikacyjnego. Konfederacja zawsze opowiada się za projektami strategicznymi, które służą Polsce i Polakom. Dlatego patrząc zarówno na to, co dotychczas zrobił rząd PiSu, będziemy również przyglądali się, patrzyli na ręce obecnej koalicji rządzącej i domagali się kontynuacji tego projektu. Konfederacja zawsze za projektami służącymi Polsce i Polakom.
Czy są jakieś pytania?
W temacie protestu rolników mieliśmy na sali plenarnej też przed chwilą spór obu stron głównych sił politycznych dotyczący tak naprawdę przyczyn tego, dlaczego dzisiaj rolnicy protestują, jakie rozwiązania i jaką, jaką opinię w tej sprawie ma.
Znaczy, to jest konferencja Ruchu Narodowego, stanowisko Ruchu Narodowego jest jasne, popieramy protesty rolnicze. Stanowisko Konfederacji tak się składa, że jest takie same. Popieramy protesty rolnicze, uważamy, że rolnicy protestujący mają rację. Decyzje i rządu Mateusza Morawieckiego kontynuowane przez rząd Donalda Tuska i Komisji Europejskiej są skrajnie niekorzystne dla polskiego rolnictwa. Mam na myśli zarówno decyzje doraźne o otwarciu rynku, jak i decyzje długookresowe o wprowadzeniu tak zwanego Europejskiego Zielonego Ładu, modyfikacji europejskiej polityki rolnej. Całe rolnictwo w Unii Europejskiej jest dociskane podnoszącymi koszty produkcji regulacjami, dlatego w całej Unii Europejskiej rolnicy się buntują. Przypomnę, że w poprzedniej kadencji Sejmu gościliśmy tutaj liderów protestów, wielkich protestów rolniczych z Holandii. Dziś także polscy rolnicy w kontakcie są ze swoimi kolegami z zagranicy. My byliśmy na granicy, gdzie rolnicy blokowali granice. Jesteśmy w kontakcie z protestującymi rolnikami. Będziemy ich wspierać. Widzimy niestety pełną kontynuację rządu między rządem Platformy, rządem PiSu. No, oni się różnią trochę deklaracjami, ale na poziomie czynów na razie to jest to samo. Niestety, niestety mówię to z przykrością, nie mamy za co pochwalić tego rządu, nie doszło do żadnej zmiany polityki.
Za kilkanaście minut będzie też konferencja prasowa Konfederacji w tej sprawie.
Dziękujemy bardzo. Tak.
Prezes mówił, że sugerował, żeby komisarz Wojciechowski podał się do dymisji. Czy
Pani redaktor, to, kto reprezentuje państwo polskie w Komisji Europejskiej, to jest rzecz, która powinna być ustalona w rządzie. My krytycznie oceniamy pracę pana komisarza Wojciechowskiego, natomiast to, kto tam powinien państwo polskie reprezentować, to powinno być wpierw ustalone w rządzie i nie powinno następować pod impulsem jakichś publicznie zgłaszanych deklaracji. Jeżeli jest w, w odpowiedni sposób przygotowane stanowisko rządu, to chętnie się z nim zapoznamy. No i pytanie, na kogo będzie w kolejnym składzie Komisji Europejskiej zamieniony. To są sprawy, które trzeba dyskutować na spokojnie, a nie przerzucać się deklaracjami. My mamy za mało ludzi w instytucjach europejskich, a nie za wielu. Więc pytanie, ilu Polaków komisarz Wojciechowski wprowadził do administracji europejskiej? To jest coś, co chcielibyśmy wiedzieć. Czy odsetek Polaków pracujących, wysoko wykwalifikowanych urzędników pracujących w instytucjach unijnych zwiększył się po tym, jak pan komisarz Wojciechowski reprezentował tam państwo polskie, czy nie? A jest on doskonałym przedstawicielem właśnie establishmentu charakterystycznego zarówno dla poprzedniego, jak i dla obecnego rządu, bo to były polityk P S L, który został do instytucji europejskich skierowany przez PiS. Piękna ilustracja tego, jak te partie wymieniają się kadrami. Musimy kończyć. Dziękuję Państwu bardzo.
Jebać PiS. Tak?